Musicie mi wybaczyć moją buzię zlewającą się z moją bluzką malinową, ponieważ jestem po czyszczeniu twarzy. Ale chciałam Wam się nagrać na temat tego, że uważam, że nie ma czegoś takiego jak nielubienie danej osoby bez powodu. Wręcz uważam, że w większości przypadków jest to spowodowane odmiennością programów tej osoby, które ona być może jeszcze przedstawia na zewnątrz, w stosunku do naszych własnych programów. Czyli tak naprawdę my nigdy nie będziemy kogoś nie lubić, bo nam ta osoba nie odpowiada z jakiegoś magicznego powodu, tylko nie będziemy danej osoby lubić, bo na przykład ona mówi coś o pieniądzach, na przykład, że ma dużo tych pieniędzy, a my tych pieniędzy nie mamy i nasze ego, ono zwykle chce się bronić przed wszystkim, co jest odmienne od tego, co my mamy już zaprogramowane teraz, bo ono nie chce zmian, nie lubi tych zmian, uważa je za zagrażające. Więc prawda jest taka, że jeżeli mówisz bardzo często jakieś też kontrowersyjne rzeczy, które mogą być bardzo przeciwstawne do tego, co ludzie ogólnie uważają, no to oni mogą wykazywać do ciebie jakąś taką nienawiść, nie lubić cię, hejtować. Czasami też jesteś po prostu dla nich lustrem, pokazujesz im to, czego oni sami w sobie nie lubią, czego w sobie nie akceptują, wobec czego pojawia się ta złość i ten bunt z ego. Może pokazujesz im coś, co nie jest zgodne z tą maską, którą oni sobie chcą nałożyć. Bo słuchajcie, to nie jest tak, że osoby, które są ogólnie mega świadome i uczą się nie działać, nie postępować z ego, no to oni oczywiście spotykają i widzą też na przykład w internecie bardzo dużo osób, które mają odmienne poglądy, je przedstawiają, ale po prostu wiedzą, że nie muszą iść za tym triggerem, tylko zastanawiają się, skąd we mnie takie silne emocje. Natomiast umieją się powstrzymać przed działaniami wychodzącymi z tych emocji i z tych triggerów.